A do Z Support Challenge. Zbanuj Morganę. Pikuj aatroxa. Już cię wyzywają w lobby. Wchodzisz do gry. Jakoś idzie. Umierasz. Roamujesz. Nie udaje się. Umierasz. Jungler po dwudziestu latach w końcu coś robi. Przez nowe itemy jesteś kompletnie zagubiony. Nie wiesz, co budować. To lecisz jakiegoś chińskiego builda, kurde. Zabijasz M F-kę za to, że śmie grać metą i gra normalnym czempionem na swoją linię. A D C w miarę silny. W nim tkwi nadzieja. A D C umiera. One-shotuje go nafidowana Poppy, a ty możesz tylko patrzeć. Patrzeć, jak twoja jedyna nadzieja dla drużyny umiera. Ciebie też chwilę potem zabijają. Drużyna po tobie jebie. Przegrywacie teamfighty. Kończą was szybko jak żul piwo. Przegrywasz. Gold cztery, zero L P.